Jak sugeruje sama nazwa, osobliwość jest dziwna. Naukowcy nazywają tak miejsce, w którym pewne wartości fizyczne, zwłaszcza siła grawitacji, przyjmuje wartości nieskończone. W związku z tym powszechnie znane i obserwowane na co dzień reguły przestają obowiązywać. W obecnym wszechświecie stan taki występuje tylko w jednym miejscu – we wnętrzach czarnych dziur. Zapadnięcie się bardzo masywnej gwiazdy zgniata ogromną ilość materii na tak małym obszarze, że gęstość osiąga wartość nieskończoną. Od tego momentu nie ma już odwrotu, nie istnieje siła zdolna powstrzymać zapadanie. Powstaje osobliwość. Niestety nawet jeśli kiedyś zbliżymy się do czarnej dziury, zobaczymy co najwyżej ciemną płachtę horyzontu zdarzeń. Wkraczając za tę granicę, nigdy nie wrócimy z powrotem, ani nie prześlemy na zewnątrz żadnej informacji. Wyobraźmy sobie jednak ochotnika, który zgodził się na samobójczą wyprawę. Podlegałby on silnemu rozciąganiu przez stale wzrastającą siłę grawitacji. W końcu, bez względu na swoje wysiłki, wpadłby do punktu centralnego, miejsca o nieskończonej gęstości, w którym materia jego ciała zostałaby kompletnie zmiażdżona, a pojęcia czasu i przestrzeni straciłyby rację bytu. Historia wszechświata zna jeszcze jedną osobliwość. Tą, od której być może początek wzięło wszystko, co nas otacza. Standardowy model Wielkiego Wybuchu zakłada, że cofając się na osi czasu, obserwowalibyśmy kurczenie się wszechświata. Jeżeli przewiniemy film do samego początku, do momentu sprzed niecałych czternastu miliardów lat, zobaczymy, jak wszystko skupia się w jednym punkcie. Ta osobliwość zawierała w sobie całą przestrzeń, czas, zunifikowane oddziaływania oraz niewyobrażalną energię, które budują ekspandujący do dziś kosmos i wszystkie jego elementy. Było to miejsce, w którym w niezrozumiały dla nas sposób einsteinowska teoria względności łączyła się z efektami mechaniki kwantowej. Jak na ironię, badacze, którzy wnieśli wielki wkład w rozwój tej koncepcji, sugerują dziś, że pierwotna osobliwość mogła nie istnieć lub przybrać całkiem inną postać.